I oczywiście siemanko widzowie, z tej strony Kebus i witam was serdecznie na CSGO Skins. Na samym starcie chciałbym wam przypomnieć, że trwa dalej konkurs na koskę, także możecie wbijać. Jedyny wymóg no to wpłacić z moim kodem minimum 8,40 zł, no wiecie, 8 zł 40 groszy, także no co, zachęcam, bo koska jest do zgarnięcia, a przypomnę wam też, że mój kod, czyli kod kebus, daje wam takie bonusy jak darmowe 2 zł 10 groszy na start i 10% bonusu do depozytu, także całkiem spore bonusiki, polecam sobie z nich skorzystać. A w dzisiejszym odcinku będziemy sobie otwierać troszeczkę skrzyń eventowych, bo dalej trwa event. No i dzisiaj będziemy sobie strzelać, będziemy próbować ustrzelać jakiegoś dobrego skinka. Pokażę wam, jak to wygląda, jeżeli chodzi o event. No jest to całkiem spoko zabawa, także trochę się dzisiaj pobawimy. I co, zapraszam was do oglądania, ja sobie zaraz wybiorę jakąś skrzynkę i będziemy oczywiście lecieć.
All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your CS2 loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best CS2 skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
No i przechodzimy, zaczniemy sobie od Bloomcase'a, 21 zł. Tak wiecie, po środku sobie zaczniemy, także lecimy. Może dwie na sam start. Troszkę chciałbym pootwierać tych eventowych skrzynek, bo uważam, że są ciekawe. Tutaj jest akurat tak troszeczkę 50 na 50 bym powiedział. W sensie, no tu można ustrzelić jakiegoś bangera, więc trochę na to liczę, nie powiem, że nie. Zobaczymy oczywiście, co z tego wyjdzie, ale zobaczcie, tutaj jakieś dwie dyszki, no to połowa się gdzieś zwraca, mniej więcej. O, jakiś XM-ik. Zobaczymy, ile on kosztuje w ogóle. O, całkiem spoko, skrzyneczka się zwraca, a nam wleci właśnie ta waluta eventowa, więc na to głównie liczę. Dlatego też otwieramy skrzynie eventowe, a przy okazji zobaczycie, jak losuje nam z tych skrzyń eventowych. Całkiem takie spoko, myślę, pomysł na odcineczek. Dajcie znać, co w ogóle wy o tym sądzicie. Uuu, Factory New jest taki drogi? Elegancko, no mi to oczywiście odpowiada. Kręcimy sobie dalej, nowa Bloomstick, jakiś gloczek, spoko. Jak najbardziej spoko, ja nie narzekam. Może mi tak lecieć. No ale niestety dobra passa się kończy. Dwa razy mak, aloha. Aloha, do wakacji jeszcze trochę, jeszcze trochę, niestety. Rose Iron, to będzie na pewno coś warte.
Okej, myślałem, że Rose Iron jest droższy, tak będąc szczerym. No ale w porządku, przygarniemy go. Zwrócił skrzynię, więc nie ma co narzekać. Przejdziemy sobie zaraz do innej skrzynki, żeby tam też troszeczkę polosować sobie. Okej, i zobaczcie, leci nam ta waluta, więc bardzo przyjemnie. Dobra, pójdziemy sobie tutaj, również razy dwa otwarcie. Otworzymy dwie sobie takie skrzynie i przejdziemy sobie jeszcze do jakiejś innej być może. Uuu, no i tutaj jest bardzo przyjemnie, <laughs> bardzo przyjemnie i dużo waluty tej eventowej, także tych serduszek, no serduszka dla was. Zobaczymy, co tutaj tym razem nam przyniesie. Trochę gorzej, ale sporo, sporo tych serduszek, więc pozwolę sobie jeszcze raz otworzyć tę skrzynię. Okej. Code Red to jest całkiem spoko skin w ogóle. Uuu, no i w tej cenie również jest bardzo, bardzo spoko. Pozwolę sobie sprzedać, wyprzedać się ze wszystkiego. Uuu, to spoko, spoko, nawet sobie zarobiliśmy. Dobra. Otwórzmy jeszcze parę. Spróbujmy jedną taką droższą za 210 zł, ale pojedynczo. Decimator może być ciężko. Stuwa, ale sporo waluty, więc wybaczę. Spróbujmy sobie dwa razy taką za 105 zł, czyli 210 mamy razem. Okej, no AUG na pewno nie, aczkolwiek ten mag może być coś warty. Okej, <laughs> mag jest zdecydowanie coś warty, więc bardzo, bardzo przyjemnie. Zróbmy sobie jeszcze Love Bombę razy 3, 150 zł. To tutaj nie ma tragedii. Zobaczmy, no niestety Amber Fade coś będzie, no ale MP5 totalnie nie. Dajmy jeszcze jedną szansę, być może słabo nam się wylosowało. Ok, jest ten kałach, tylko nie wiem, ile on jest warty. Zobaczmy. Ok, no skrzyni nam nie zwraca, ale dalej sobie farmimy troszkę punkcików. No to otwórzmy jeszcze tą razy 3. Razy 3 sobie zróbmy, zobaczmy, co nam poleci. Ok, dajmy jeszcze jedną szansę. Otworzymy jeszcze jedną skrzynię, żebyśmy sobie tych punktów nafarmili i lecimy strzelać skiny. Dobra, idziemy na jeszcze jedną droższą jakąś. Dobra, zróbmy dwa razy tą za 200. Pyk. Zobaczmy, co poleci. Ok, Print Stream na pewno spoko, coś tam warty jest. Uuu, no i to mi się bardzo podoba. I jeszcze punkciki wpadają, także w ogóle elegancko. Lecimy sobie na strzelanie do skinów. Także co? Zobaczmy, jak to w ogóle wygląda. Pyk.
Okej. Czyli to jest totalnie losowe. Są gwiazdki, co możemy w ogóle dropnąć, chyba tak mi się wydaje. I to jest jakby poziom dropu, rodzaj, może tak to nazwać, nie mam pojęcia. Na razie sobie strzelamy. Zobaczymy, czy będzie jakiś drogi skin w ogóle, bo to mnie ciekawi, bo z tego co wiem, można dropnąć drogiego skina. No wiecie, na razie sobie strzelamy, sprawdzamy, jak to wygląda, ale wydaje mi się, że zdarzają się chyba droższe skiny. O, był za czwórkę tam, zobaczcie, 3,70, także idzie ustrzelić, no tylko że ja na razie trafiam w średnie skiny. No zobaczcie, tutaj na przykład po środku, no dobra, zmieńmy. Okej, no w najlepszego z całego zestawienia trafiłem. O, i to, zobacz, to ja Olu strzeliłem, no podoba mi się to, podoba mi się to. Ty kurde, ty, 5 zł, no fajnie. Ej, co, ale strzelam teraz, ty. Oj, się skończyła passa. Oj, tam po lewo był dobry. Okej, okej, prawa strona, widzę, że dzisiaj dobrze idzie. No i chyba wykrakałem, spróbujmy trochę w tą prawą postrzelać. Dobra, zmieńmy na środek. Nie ma co, wiecie, nadużywać mocy prawej strony. Strzelamy się... Kurde, no ta prawa tam leci. Okej, okej. Tego zestawienia najlepiej. Próbujemy jeszcze. Jeszcze sobie coś postrzelać. Okej. To jest dobry traf. Dobra, jeszcze trzy. Raz, dwa i trzy. Nie, ja muszę... O, proszę bardzo. Blazik, 10 zł. Serio dobry traf to jest. 10 zł to jest serio dobry traf. I przechodzimy sobie na handlarza bronią i wymieniamy wszystko, co mamy na jakiegoś skina. Także płacimy dwie dyszki. Bardzo mi się to podoba, także tym miłym akcentem kończymy odcinek. Wbijajcie na stronkę, macie link w opisie, grajcie sobie z moim kodem, bo wtedy też macie szansę na wygranie kosy. Trzymajcie się, yo!